Ratujących Żydów pod okupacją hitlerowską. Państwo Wacławikowie właśnie dokonali tego bohaterskiego czynu. Są bardzo mało znani w Polsce, w naszym mieście. I dlatego postanowiliśmy przybliżyć ich postaci też w taki sposób, że tu będzie większa informacja na temat ich życia, ich bohaterskiego czynu, a także uratowanego przez nich Maurycego Moshe Jereda w języku polskim i angielskim. I bardzo serdecznie dziękujemy, że jesteście z nami, żeby uczestniczyć w tym wydarzeniu. Wczoraj w parafii Miłosierdzia Bożego odbyło się takie większe spotkanie, gdzie była przedstawiona prezentacja na temat państwa Wacławików, ale myślę, że jeżeli ktoś jeszcze nie jest zapoznany z tymi postaciami, to my będziemy też odwiedzać szkoły i będziemy opowiadać. Przy okazji jeszcze chciałabym ogłosić, bo jest nas tutaj dużo, że planujemy także konkurs poświęcony postaciom państwa Wacławików i dla młodszych klas będzie to konkurs plastyczny, a dla młodzieży i starszych klas będzie to konkurs literacki. To wszystko będziemy jeszcze ogłaszać, ale już dziś bardzo zachęcam, bo taka uroczystość się odbędzie i przeminie, a chciałabym, żebyście trochę pomyśleli wszyscy o tym, czego dzisiaj możemy się uczyć od tych wspaniałych mieszkańców naszego miasta, którzy byli bardzo skromnymi, ale bardzo uczciwymi i odważnymi ludźmi. Bardzo proszę już o zachowanie ciszy i powagi. Nasi muzycy wykonają utwór muzyczny, a my odsłonimy w tym czasie tablicę. Potem ja jeszcze parę słów powiem. I po zakończeniu tego spotkania tutaj, kto może, bo wiem, że niektórych wzywają obowiązki, ale zapraszamy też do przejścia na cmentarz dosłownie pięć minut stąd, żeby zapalić znicz i złożyć wiązankę kwiatów na grobie państwa Wacławików. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, podczas ciemnych dni okupacji hitlerowskiej w naszym mieście działy się rzeczy straszne. Najstraszniejszą z nich była niewątpliwie zagłada niemal całej społeczności żydowskiej miasta, w tym chrześcijan żydowskiego pochodzenia. Może poczekamy, aż dzwony przebrzmią.
Powtórzę może jeszcze ten początek. Podczas ciemnych dni okupacji niemieckiej w naszym mieście działy się rzeczy straszne. Najstraszniejszą z nich była niewątpliwie zagłada niemal całej społeczności żydowskiej miasta, w tym chrześcijan żydowskiego pochodzenia. Przypominają nam o tym trzy miejsca pamięci, zbiorowe mogiły pomordowanych kobiet, mężczyzn, starców, dzieci, bardzo młodych ludzi, przed którymi było całe życie. Brutalnie im je odebrano. Ale w tych pełnych nienawiści i zła czasach zdarzały się także rzeczy piękne i jasne. Niewątpliwie należy do nich bohaterstwo dwojga mieszkańców Mszany Dolnej, którzy nie odmówili pomocy nieznanemu sobie wcześniej człowiekowi, jaki zapukał do ich drzwi. Ryzykowali wiele, życie swoje i gromadki swoich dzieci, a jednak zachowali się jak trzeba. Ukrywali uciekiniera z zagłady Moszego Maurycego Jereda od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Niemal trzy lata. Uznali, że to opatrzność przywiodła ich do, jego, do ich ubogiego domu. Przyjęli do rodziny człowieka innej wiary, z innego miasta, bo Mosze pochodził z Bielska Białej, z którym w zasadzie nic ich nie łączyło. Zapytani dlaczego, wskazywali na Ewangelię, na to, że potrzebującemu nie odmawia się pomocy. Powtarzali, że to opieka Boża skierowała Jereda do nich. Uratowany przez nich Żyd był polskim patriotą. Walczył w obronie ojczyzny w kampanii wrześniowej. W masowej egzekucji na Pańskim dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku stracił ukochaną żonę i małą córeczkę Ilkę. Wacławikowie okazali mu serce, przywrócili nadzieję, dali siły do dalszego życia. Stefania i Józef Wacławikowie, sprawiedliwi wśród narodów świata, stanowią dla nas wzór nieobojętności, miłości bliźniego, heroicznej wierności Ewangelii. Wzór patriotyzmu, który nie wyklucza, a łączy wszystkich Polaków, niezależnie od ich wyznania. Wzór człowieczeństwa, wrażliwego na potrzeby drugiego człowieka. Cześć ich pamięci.
Bardzo dziękujemy za to, że tak licznie zgromadziliśmy się, żeby oddać cześć tym wielkim, a tak mało znanym mieszkańcom naszego miasta. Dziękujemy Zespołowi Szkół Techniczno-Informatycznych, tak licznie tutaj reprezentowanych z panem dyrektorem. Jesteśmy bardzo wdzięczni. Także wychowawcom, nauczycielom, którzy przyprowadzili tutaj uczniów. Podobne słowa wdzięczności kieruję do pani dyrektor Cierzak z, z zespołu Szkół numer dwa. Jak coś pomyliłam, to przepraszam. Kłaniamy się bardzo jednostce Strzelec, która przydała powagi i godności naszej uroczystości. Pani sekretarz miasta, która tu jest, reprezentuje współorganizatora, pani dyrektor Szkoły Podstawowej numer jeden, pani byłej burmistrz, pani Ani, która wspierała nas w, w tych wszystkich działaniach, i ważnego świadka historii, panią Anię Knapczyk, która tutaj pomaga nam też dbać o tą pamięć, opowiadając nam o wojennych przeżyciach swoich rodziców. Jest również z nami pani dyrektor biblioteki. Jeśli kogoś pominęłam, to bardzo przepraszam. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję. Chyba pani pokazywała, że z jedynki też uczniowie przyszli, tak? Przepraszam. Ja to bardzo przeżywam, jestem wzruszona i jeśli kogoś pominęłam, coś się pomyliłam, to bardzo Państwa przepraszam. Mam nadzieję, że ta tablica będzie służyła nie tylko mieszkańcom miasta, bo postaraliśmy się, żeby też była wersja angielska. Kiedy przyjeżdżają tutaj różni turyści, niech także oni wiedzą, że Mszana ma być z kogo dumna i mam nadzieję, że również młodzi ludzie wezmą sobie to do serca, będą poznawać te ważne postaci, będą się wzorować na nich i jak mówię, zapraszamy do konkursu, który będzie poświęcony pamięci o Państwa Wacławikach. Czy ktoś chciałby coś jeszcze zabrać głos z gości? To wobec tego tym, którzy muszą już wracać do szkoły, do obowiązków, dziękujemy serdecznie, a tym, którzy mogą jeszcze poświęcić kilkanaście minut, to zapraszamy do przejścia na cmentarz parafialny i tam złożymy kwiaty, zapalimy znicz, odmówimy modlitwę na grobach naszych sprawiedliwych. Dziękuję pięknie.